Nie wiem jak Państwo, ale ja natychmiast po zjedzeniu czegoś słodkiego nabieram ochoty na danie bardziej konkretne. I właśnie tutaj u podnóża salzburskiej twierdzy na jednym z licznych tarasów chcę przygotować coś, co spodoba się z pewnością tym, dla których smak słodkości nie jest najważniejszy. To będzie danie dla tych, którzy cenią lekką goryczkę, bo w okolicach Salzburga nie uprawia się winorośli. Tutaj dominuje piwo. Produkuje się je od mniej więcej IX wieku, od czasów Karola Wielkiego. Zatem wołowina w piwie po salzbursku. W tej miseczce mam coś, co nazywa się Butterschmalz. Tłumacząc to dosłownie, musiałbym powiedzieć smalec maślany. A jest to po prostu sklarowane masło, które tutaj można w sklepie kupić. Ono ma dużo wyższą temperaturę palenia się, idealnie nadaje się do smażenia. Ono wytrzymuje tak jak olej w wysokiej temperaturze do szybkiego, mocnego smażenia. Jak powiedziałem, fantastyczne. Pozostałe składniki, no to nie jest nic zaskakującego. To jest drobno posiekana cebula. Tutaj mam młodą wołowinę z okolic Salzburga. Tutejsze hale słyną z tego, że wypasa się na nich bydło, które jest bardzo dobrej jakości. Tutaj mam szpek, czyli coś w rodzaju boczku, surowy, wędzony, marchewka, przyprawy. To jest kminek, to jest kolendra, to jest majeranek, to jest jałowiec, liść laurowy, piwo miejscowe, bardzo przyjemne w zamknięciu, zwanym w okolicach Krakowa krachlą, oraz coś, co już Państwo wcześniej widzieli, tenże fantastyczny, ciemny chleb. I teraz muszę zobaczyć, jaka jest temperatura masła. Ono jeszcze 2 minuty winno na ogniu spoczywać. Zaraz będziemy smażyć. Najpierw wrzucam cebulę. Słyszą Państwo, jak bardzo ładnie rozgrzał się butterschmalz, więc już szybciutko kroję 2 plastry szpeka, co nie jest łatwe, bo w tej temperaturze on nieco zesztywniał. Kosteczka i to zaraz będzie dorzucane do cebuli. Kiedy cebula się ładnie zrumieni, czego Państwo niestety w tej chwili nie zobaczą, bo tutaj dymi się jak z wnętrza czynnej etny, ale to różnica temperatur, wówczas musimy dodać do garnka pokrojone w kostkę mięso, w dość grubą kostkę. No to jest kawałek wołowiny pieczeniowej i spora taka jak na gulasz kostka i trzeba to będzie na dość mocnym ogniu obsmażyć.
Tam jest twierdza, ale tu jest znacznie ważniejsza rzecz, mianowicie wołowina. Ta rasa się nazywa Pinzgauer, Pinzgauer Rind i to jest młoda wołowina. To, czy mięso jest młode, najłatwiej poznać, proszę Państwa, po kolorze. Młoda wołowina jest zawsze jasna, natomiast stara jest ciemna i tej, zwłaszcza w tejże potrawie, się wystrzegajcie. Teraz muszę radykalnie zwiększyć ogień pod garnkiem i te kostki wrzucić. One powinny na jak mocniejszym ogniu się szybciutko obsmażyć, żeby białko się ścięło, pory mięsa się zamknęły, żeby cały sok wewnątrz został. Więc lekko to mieszając, obsmażamy na najmocniejszym z możliwych ogni. Wszystko jest pod kontrolą, bardzo ładnie się przysmaża. W tym czasie dobrze jest wziąć kilka jagód jałowca i nieco kminku i wszystko to lekko nożem nagnieść. Zwłaszcza w wypadku jałowca jest to dość ważne. Chodzi o to, żeby aromaty tego lepiej się w czasie duszenia uwolniły. I teraz sprawdźmy, co się tutaj dzieje. Bardzo ładnie się przysmażyło. Czas, drodzy Państwo, na piwo. Zobaczę, czy pamiętam ten ruch. Kiedyś w dzieciństwie orężadę w ten sposób zamykaną otwierałem tak właśnie. Udało się. Zatem 3/4 zawartości butelki tego jasnego piwa wędruje do garnka. Dobrze jest nieco sobie zostawić, potem jeszcze ono będzie potrzebne. I teraz przyprawy. Kminek oraz jałowiec, dwa listki laurowe, majeranek, który bardzo dobrze będzie wcześniej w dłoniach nieco rozetrzeć, oraz kolendra. Kolendry tylko trochę, ona jest mielona, bardzo intensywna, żeby nie zdominowała smaku całości. Na razie nie dodaję tam soli ani pieprzu. To wszystko teraz trzeba po prostu przykryć i gotować około 45 minut. Świąteczne chwile wymagają najlepszego pieczywa. Proszę sobie wyobrazić, że ta piekarnia w opactwie Świętego Piotra działa nieprzerwanie w tym samym miejscu od 800 lat. Szczyci się wspaniałym, ciemnym pieczywem, wyrabianym od wieków wedle niezmiennej receptury. Jeśli nie wierzą Państwo, że to miejsce jest bardzo stare, proszę spojrzeć na tę wspaniałą romańską kolumnę. W jednym kraju za jej oglądanie pobierano było opłatę, a tutaj od tak stoi sobie pośrodku piekarni.
Szczęśliwie minęła dopiero 10. minuta gotowania, bo przypomniałem sobie, że przecież trzeba tutaj dodać również kromkę ciemnego chleba. Ten chleb, tak jak w niektórych polskich sosach, będzie spełniał rolę zagęszczacza. Nie będzie ten sos zasmażany, on właśnie od tegoż chleba zgęstnieje. Spójrzmy, jaką ma bardzo przyjemną fakturę. Tak się chleb najlepiej kroi właśnie do siebie i taka kromka niepiętka zaraz w garnku się znajdzie. Taki garnek gorący pełni tę samą funkcję co koksownik, ale o ileż jest przyjemniejszy. Gdyby tak, pamiętacie Państwo, w stanie wojennym na każdym rogu zamiast koksowników stały garnki z wołowiną po salzbursku. Ten okres wspominalibyśmy z pewnością dużo przyjemniej. Czas pokrywkę zdjąć. Pięknie tutaj wrze. I co musimy teraz zrobić? Teraz musimy wyjąć łyżką cedzakową mięso. Ja tu co prawda nic nie widzę, ale mam nadzieję, że zaraz ta sytuacja się zmieni. Tak jest. Mięso muszę łyżką cedzakową bardzo pieczołowicie wyjąć, ponieważ ten sos będę za chwilę w specjalny sposób przecedzał. Fu. Sos mianowicie trzeba teraz przelać przez drobniutkie sitko, a to, co zostanie na sitku, przetrzeć. Chodzi o to, żeby ten chleb stworzył jednorodny, gęsty sos. Takimi metodami działały nasze prababcie, kiedy jeszcze nie było żadnych mikserów zwanych z anglosaska blenderami. To wszystko bardzo ładnie przecieramy. Przetarty sos wędruje z powrotem w garnku. Do tego od razu dodaję mięso. Ono jeszcze paruje, nie wystygło za bardzo. Dzięki temu nie zrobi się łykowate. Uwaga, bo może nieco chlapać. Tutaj ocaliłem kawałeczki szpeka, które wyłowiłem razem z mięsem. I teraz, proszę Państwa, do tego musi powędrować marchewka, która oczywiście winna być wcześniej nieco przesiekana. Ta marchewka, co jest bardzo ważne, doda całości słodyczy. W tym jest dość sporo piwa i byłoby to dość gorzkie, gdyby nie właśnie przyrodzona marchewkowa słodycz. Zatem jeśli dodamy tutaj sporo marchewki, nie musimy dodawać do tego ekstra cukru. No chyba że Państwo bardzo do słodkiego smaku są przywiązani, to dosłownie cukru odrobina. Ja tego nie zrobię, ale za to dodam do tego soli i pieprzu, czyli czegoś, czego tu jeszcze w ogóle nie było.
Pieprzu dość sporo. I na koniec wszystko uzupełnię tym piwem, które sobie zostawiłem, bo ten sos już jest bardzo gęsty, a to jeszcze wszystko powinno się gotować tak długo, aż marchewka nie zmięknie. Więc znowu to przykrywam i myślę, że musimy zaczekać około 15, góra 20 minut. Nieodzownym dodatkiem do tego dania jest coś mącznego, albo knedle, albo takie oto kluseczki zwane szpeclami. I już za chwilę zobaczą Państwo wołowinę po salzbursku w całej swojej okazałości. Bardzo ładnie to wygląda i proszę mi wierzyć, że jeszcze lepiej smakuje. Dużo sosu i ten sos właśnie na szpecle. No i oczywiście, jak to zgodnie z zasadami sztuki kulinarnej bywa, całość należy popijać dokładnie tym, co znajduje się w sosie. Zatem małe piwko z tutejszego browaru. Drodzy Państwo, wołowina po salzbursku. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że spacer po Salzburgu nastroił Was tak samo niezwykle i świątecznie jak mnie. Czegóż mógłbym Państwu życzyć? No chyba tylko tego, żeby Mozart rozbrzmiewał w Waszych domach nie tylko od święta, ale na co dzień. Kłaniam się nisko. Do widzenia.